Tamcio, chyba patrzysz się w złą stronę.
Tylko sprawdzałem, czy jest dobra linia.
Na STH możesz sobie zobaczyć, czy jest dobra linia.
Wiesz, przyrządy zawsze zawodzą.
Mi smakuje.
Drużyna, stop. Okrężna. Ładnie, jest tylko jedna uwaga, że można wykonać obronę okrężną bez przechodzenia sobie przed celownikami.
Tak.
Starajcie się nie zamieniać miejscami.
A na pewno nie przeskakiwać z lewej do prawej.
No to już się nie dzieje, jak widzę, mi się podoba, więc jest już lepiej. Teraz znajdujemy się tutaj, no może pójdziemy tutaj. Na chwileczkę odbijamy 45 stopni w prawo. I wracamy do pierwotnego kierunku marszu. Dobrze, teraz przechodzimy do zwartej kolumny na ścianie. Pierwsza osoba z lewej będzie jako szpica. Bronie do góry. Ola. No tak popierdolił, czekaj stary.
Zetsu.
Zetsu do przodu się wyrwał, ja poleciałem za nim.
Zetsu, po co się wyrwałeś do przodu?
No, miałem
Po prostu przechodzimy do kolumny pod ścianą, czyli ustawiasz się i reszta za tobą. Okej. I teraz, Biker, nie gapisz się na jego plecy, bo to ci jest niepotrzebne, tylko kryjesz prawą. Na tyle, na ile możesz oczywiście.
Ale tak nie totalnie 90 stopni, Biker, tylko na przykład 45, tak żebyś go po skosie osłaniał.
Tylko tak po skosie, nie?
Spoko.
Dobra, i idziemy.
Wiesz, koledzy za tobą kryć dalsze te.
Na rogu się zatrzymujemy i Zetsu sprawdza, co jest za rogiem.
No okej.
Dobry kierunek, Tomciu.
Mów kiedy stop.
Dobra, stop.
Stop.
To znaczy, tak, dobrze idziesz.
Dobrze, tak naukę skryjesz, dobrze stoisz.
Tam ci uważaj przed sobą, będziesz miał czterech gości.
Wyszedłem.
Przyjąłem.
Kirku?
Tak?
Masz na biało, Biker.
Chodź tu. Lecisz, Biker, do tego.
Widzę, widzę.
Do... Kirku, kryj tutaj nam dupcie, gdzieś z tej strony się ustaw z prawej.
Idą, uważajcie.
No, tam też są drzwi.
Dobra.
20 metrów. Za dymem.
Kierunek, podaj kierunek.
Tutaj ładnie.
Zetsu prawo.
280, 20 metrów za dymem.
Panowie, podczołgajcie się tutaj do linii.
Jeden zdjęty.
Tak, żeby zerknąć w dół, co tam się dzieje.
Kolejny leci.
Dobrze, ładnie. Kirku!
Jestem.
Odwróć się, zobacz.
Zobacz.
Biker ranny, mam 305 czasu.
Kirku, odwróć się.
Widzisz?
No jestem, tak.
Mam teraz pytanie, no co
Widzisz nas?
Widzę.
Patrz, na czym stoję.
Zetsu, skoro go wyleczyłem całkowicie?
No.
A masz, że odzyskuję przytomność?
No jeszcze nie, ale mam,
A co masz, jak klikasz zbadaj?
że czuję się świetnie
Znaczy ja was już słyszę.
James, zajmij się kryciem sektora.
i...
To...
Że czuję się świetnie i wygląda dobrze, czy coś w tym stylu.
Nikt z tej strony nie krył?
Okej. To może się... Czekaj. Czekaj, zbadam. Dobra, może zaraz się obudzi. Chodź tymczasem do Bikera. Wow.
Rzucić dym?
Kurwa.
Pokryj róg.
Idzie ogień. Granat.
Zetsu, weź sobie od bazy.
Ściągnięty jeden.
Okej, Kirk, zamieniliśmy... Teraz ty tutaj siedzisz, ja zamieniam twoją pozycję. Siedź tutaj z Tomciem.
Dobra.
Ja uciekam z Zetsu, co z Bikerem.
Teraz lewa drużyna, czyli te osoby...
Ogień, ogień leci.
Mamy ogień. Tak, ale swoje sektory nadal trzymamy.
Jest ktoś na górze?
Panowie, teraz zrobimy tak, że ci, którzy byli z lewej
Nie wiem.
Wejdę.
strony, to będzie drużyna 1. Drużyna 1 pod osłoną ognia drużyny drugiej będzie się przemieszczała w stronę wioski. Teraz drużyna numer 2, proszę, żeby wszyscy zajęli pozycję, żeby mieć ogień w kierunku od tam 190 do 230.
Zdjęty.
Dobrze, jeszcze raz powtarzam. James i Klucznik powinni już być przy Bikerze. Bo tędy będzie się wchodzić lewą stroną przy bramie.
Przepraszam ciebie, ale powiedziałeś lewa stroną 1.
Zapraszam.
Prawa strona ma osłaniać od 90 do 230. Ja mam takie pole ostrzału.
Dobrze, jeszcze raz powtórzę rozkaz. Lewa strona osłania podejście prawej strony. Wszyscy wychodzą przez prawo.
Przepraszam ciebie, narrator, ale wtedy się przejęzyczyłem.
Okej. Nikt się nie rusza. Stój.
A wy jesteście do szturmu, tak?
Wrogowie na 170.
Jak będziesz musiał zejść. My będziemy szturmować na razie.
Tak, ja już jestem na miejscu, klucznik.
Odległość.
Jakieś 300-400 metrów.
210 klucznik, jakieś 400-500 metrów.
Przed nami przebieg.
Tak, widzę.
Nic nie widać.
Biker to kryj, to ja pójdę tam pomóc.
Przechodzę.
Obok ciebie.
Przyjąłem.
Jeszcze jeden czołga się na 210.
Mamy kontakty od kierunku 90 no 210. Proszę, żeby każdy tutaj zostańcie we trzech, kryjecie lewą stronę, ktokolwiek tu jest. Reszta dalej kryje 200 i te okolice.
Idę tam na drugi dach.
Bardzo ładnie.
210 z górze zdjęcia.
No zostań, zostań, mówiłem. Ci, co kryją lewą stronę, zostają.
Jak się dowiesz, no tam przejść na dach drugi.
A po co? No dobra,
No, bo żeby byłoby lepsza widoczność. Lepsza widoczność.
Generator komplikujesz sobie, podziel sobie kolorkami ludzi.
Tu jesteś Zetsu, dobra. Oni tutaj mają pokryte w miarę. Chodź, sprawdzimy z drugiej strony. Dobra, ruszamy powolutku.
Klucznika tu nic nie widzę.
Blisko strzał.
Deszka, deszka.
Okej.
Bezpośrednio. Przeładowuję. Ściągnięty. Ten operator ściągnięty.
Deszka zlikwidowana. Powinieneś mieć Wracamy.
Tak, potwierdzam.
Tylko poprawiałem.
Dobra.
Kontakt ze 150 prawdopodobnie zdjęty.
Klucznik jak przyjąłeś?
Powtórz.
Mówiłem, że ten KM, który was ostrzelał, został zlikwidowany.
Tak, ostrzelaliśmy równocześnie z wami. Obserwujemy 100, 100, 160.
Okej, będziemy chcieli podejść pod waszą osłoną dalej. Dajcie znać, jak będziecie uważali, że jest to możliwe. Klucznik, ruszymy do tych malutkich domków, które są przed wami.
Poczekaj.
140.
Tam nie ma osłony.
No takie chatki małe.
Tak, ale nie schować w środku, ale jak chcecie, możemy osłaniać, macie czysto.
A jak możemy się przemieszczać w kierunku następnego miasta?
Ja nie wiem, oceniłbym sytuację na przykład domów na kierunku 200. Zajął pozycję, zobaczył, co wygląda z tamtej strony, bo lepiej widać o wiele drogę. My na przykład na kierunku 80, 120 mamy tak gęsty las, że nic nie widzimy.
To tylko i bardziej nasz tył na ukos. Bardziej w prawo. Mhm, mniej więcej tak.
Okej, klucznik, to zrobimy tak. Jedna osoba z twojej drużyny niech tam dalej kryje te 120, 150, a wy we dwóch nas kryjcie na 200, jak będziemy tam podchodzić.
Zrozumiałem. Słyszeliście, chłopaki? James, osłaniaj dalej to, co osłaniałeś, Biker skup się na 200. Możecie ruszać.
Dobra, panowie. Truchcik. Ja z Tomciem reszta leci do następnych budynków. Tomciu, ustaw się.
Przyjąłem.
Sorry. Reszta leci dalej, mówiłem.
Osłanię tu lewą. Dobra, jesteśmy przy najbliższym murze.
Lecimy. Klucznik, przeczeszemy to miasto i najwyżej dołączycie do nas.
Zrozumiałem z odbioru.
Kirq szpica. Panowie za Kirkiem.
120 w dole mamy przeciwnika, prowadzimy ogień.
Czemu ja słyszę, jakby ktoś z bliska strzelał?
Tak jakby echo, wiesz?
Sprawdzam.
Aha, no dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej.
Czekaj. Wydawało mi się, że kogoś widziałem. Nie. Dobra. Ruszamy.
Ruszamy.
Obejdę tu, żeby się nie zabić na tym.
Mm.
Drzwi.
Nie czyścimy budynków. Obejdźmy z tej strony, wiesz, bo tam i tak klucznik ma ostrzał na tamtą stronę budynku, nie?
Dobra, przyjąłem.
Nie czyścimy, nie ma sensu.
Gdzie dalej?
Na prawo, bo też to jest w tym.
O, spoiler.
Spoiler, spoiler, ale nie mamy tracić czasu, tylko ćwiczyć.
Czysto.
Okej, pociągnijmy troszeczkę teraz na 280. Z tej strony obejdziemy i...
Dobra. Czysto. Jeszcze dojdziemy tam do końca.
Tak, i tu trzeba w dół strzelić, nie? Te zabudowania.
Tak. To idziemy dalej.
Dawaj znać, kiedy stop, bo ja patrzę praktycznie tylko na STH, wiesz?
Dobra.
Powiem tobie na to, że ten medyk nie jest taki zły, naprawdę. Fajna rzecz.
No, tylko trzeba się szanować, nie?
Osobowy patrol, jak 500 metrów narrator od waszej pozycji przy skupisku skał na prawo od następnej wioski.
Od waszej pozycji jaki to jest kierunek?
Od mojej pozycji 160. Przemieszczają się w stronę zabudowań.
3. Dobra, kontynuujemy.
Czyli wchodzą nam na nasze plecy, nie? Strzały blisko.
Kontynuujemy. Stąd na 160 możemy mieć kontakt, ale to jeszcze kawałek. Będzie za nas.
Dobra. Ciało.
Dobra, idziemy im pomóc. Tu już jest czysto. Wracamy. Podchodzimy tędy. Zetsu, go, go, go. Jeszcze za te duże budynki.
Panowie, panowie, dokąd? Dokąd? Na STH widziałem pozycję kolegów.
Kontakty 130. 130 wracają się w dół wzgórza. Bezpośredni kontakt. O Jezus, myślałem, że to oni.
Uwaga, wychodzimy na was.
Wrócić?
No właśnie, moi polecieli z daleko.
Dobra, ale oprócz tego na krawędzi wzgórza są przeciwnicy.
No nie było powiedziane dokąd dokładnie.
Za wami, za wami.
Przecież na przecież kazał się przegrupować.
No.
Przeciwnicy.
Bardzo dobra robota, Kirqu.
Dobra robota. Uwaga, przejdę wam przez nie mam jak inaczej.
Klucznik, odbij tutaj na prawą, tu gdzie ja jestem.
Ej, widzicie przeciwników?
Ja nie widzę.
140 na krawędzi wzgórza.
Jestem na górze w naród.
140 na krawędzi wzgórza przeciwnicy się zbliżają.
Szukam, nic nie widzę.
Są na wysokości tych skał między krzakami. Schowali się.
Klucznik, czy szczyt wzgórza jest w zasięgu waszego skutecznego ostrzału?
Tak, w zasięgu naszego strzału.
Generator, w takim razie będziemy się przesuwać w kierunku szczytu, żeby z prawej strony skał sflankować odbiór.
Słyszeliście panowie, ustawiamy się w linię i ciągniemy do tych skał.
Tak, tak.
I truchcik. Truchcik kucki i truchcik. Tomciu, kryj wyjątkowo prawo, bo tam jest miasto. Zwalniamy. Klucznik, flankujemy kamienie z prawej strony, uwaga na crossfire.
Zrozumiałem.
Wyrównaj, Kirqu. Bo tutaj wiesz, nie chcę się wychylić przed tobą, bo ty kryjesz. Czekaj, to Kirqu? Nie, Zetsu, ty musisz wyrównać. Wiesz dlaczego? Dlatego, że ty kryjesz lewą stronę, a ja się zaraz odsłonię z lewej, nie?
Okej.
Widzę tu jakieś zabudowania.
Kryj, Tomciu.
Przed nami zabudowania, generator.
3.
Zatrzymaj się, Tomciu.
Tak, więc tu nie ma.
Dobra, ustawcie taką półokrężną obronę. Czyli bez krycia dupy, tak? Klucznik, nic tutaj nie ma, mamy już kolejne zabudowania, czekamy na was przy skałach.
Zrozumiałem. Jesteśmy.
Co skąd strzela?
Nie widzieliśmy, mieliśmy, że to po waszej stronie wzgórza.
No właśnie, ja nikogo nie widzę i to było tak jakby z daleka.
Okrężna, dołączcie do okrężnej.
Chyba gdzieś z południa.
Mam kontakt 140.
Trzymajcie, moi, trzymajcie. Nie opchajcie się.
Zdjęty.
Zetsu, dołącz do linii. Na 140 już teraz. Tomciu, na 140 mamy kontakt.
Zdjąłem.
Może podbiec, wrzucić tam granat.
140 zdjęty.
Przyjął.
Tak, jest.
Kirqu, Zetsu, sprawdźcie to.
Chodź ze mną.
Nie sam, Zetsu. Kulkin, podbij na 220 do zabudowy.
Zrozumiałem. Panowie, podrywamy się 20.
Ten kontakt był za tamtymi skałami?
Na 140, popatrz na kierunek 140, powiedz, czy to było tam.
Ja już minąłeś go już, on leży po twojej prawej stronie. Potwierdzam zwłoki, nie widzę nikogo więcej.
Super, super, Tomciu. Okej, wracajcie.
Panowie,
Dobra. Włączcie się w kolumnę.
Słuchaj, podnoszę się. Bez popisu. Jak jesteś w dwójce, to tylko poskoczysz.
Tomciu ostatni.
James, jesteś w Wiker. Pamiętaj, kolega ze mną pilnuje ciebie, Wiker. Jak ty zmienisz pozycję,
Bardzo ładnie się ustawiacie, podoba mi się.
to też będzie problem. Nie, ale w sensie, że się nie krępuj. Jeśli ty nagle ale to zauważę, ja przejmę twój sektor.
Zetsu, wciśnij sobie dwa razy shift.
Shift?
Kolega zaufany.
Żeby nie podbiegał.
No bo bieg.
A.
Okej, chodź, chodź.
Lewa.
Okej, idziemy.
No,
Prawa.
czyścić.
Swoi, swoi.
Lewy budynek czysty.
Wiker gotów?
Gotów.
Idziemy, idziemy.
Wszystko czyste.
Okej, przejdźcie na prawo po skosie do kompleksu budynku.
Okej. Idziemy, wracamy.
Dobra, wejdziemy tędy.
No, idziemy.
Na STH wygląda to jak Snake na multiplayer.
Możesz mi powiedzieć, Tomciu, po co celujesz we mnie?
No już się odwróciłem, jak tu byś dobił.
Klucznik, nie te budynki, na prawo. Miałem na myśli te po drugiej stronie ulicy.
Okej, wracamy.
Wracamy.
Okej.
Gotowi?
Kto za mną?
Kirq.
Dwójka wchodzi. Gotów?
Gotów.
Prawo.
Lewo czysto.
Prawo. Czysto. Chodź do mnie, kolejny.
Jestem.
Prawo budynek.
Okej, podchodzimy.
Tam zostań z Tomciem. Parami będziemy ten. Ewentualnie Tomcia podciągnij ten wyżyście duży.
Sprawdzam. Czysto.
Chodź, Tomciu. Tomciu.
Czysto.
Już śpiłem.
Go.
Co?
Czysto.
Panowie, arma.
Chodź, ten budynek przed nami.
Okej.
Czysto. Dobra, nasz kompleks jest czysty.
Nad tobą.
Zajmijcie to. Tak, najlepszym przed.
Tak, ale mi tam, wiesz, sterowanie wariuje.
Wyczyszczone, zajęliśmy dach.
Przyjął, widzicie budynki w kwadracie 019, 021, odbiór.
Potwierdzam.
Przemieszczamy się w ich kierunku. Chcecie zmienić pozycję, czy stamtąd będziecie nas osłaniać?
Nie, mamy dobrą.
Powtórz.
Nie, dobrą pozycję.
Przyjął bez odbioru. Dobra panowie, kolumna i idziemy. Zwarta oczywiście.
Osłaniajcie się, okej?
Spoko, okej.
Tylko nie chcę właśnie, o, bardzo ładnie, nie chcę sytuacji, że dwie osoby kryją lewą, nie? Albo prawą.
Rozumiem, że kryje tu, tak?
Tak, bardzo ładnie.
Narrator, północ macie pilnowane z nas. Człowiek może się skupić na innym.
Przyjął. Zecu, nie kryj tyłu jednak, bo tam klucznik mówi, że jest ok. Tylko prawo, lewo na zmianę.
Tył też macie czysty, nie, bez sensu nie osłaniajcie się.
Wiesz, to było ćwiczenie, czy chodzi tyłem ładnie.
Chodzę ładnie tyłem, spadaj.
No, wyrównać, wyrównać.
Nie, ale prawda,